Witajcie! Gdy mowa o początkach rebelii Bohdana Chmielnickiego, warto zacząć od października 1647 roku, kiedy to chorąży koronny Aleksander Koniecpolski ze swoim wojskiem prywatnym i posiłkami od księcia Dominika Zasławskiego wyprawił się w dzikie pola przeciwko Tatarom. Po wyjściu z Korsunia chorąży koronny szedł w pobliżu obozu lebedyńskiego, gdzie stali kozacy regestrowi, a następnie dalej przez stepy w kierunku Dniepru. Nad rzeką Ingulcem Małym, najpewniej w pobliżu ujścia tej rzeki do Dniepru, zostawił swój tabor pod osłoną 300 żołnierza, a z resztą sił i setką wozów przeszedł przeprawę burchuńską i skierował się przeciwko ułusom, czyli obozowiskom tatarskim. W tym czasie w lesie lebedyńskim stało wojsko kozackie na służbie Rzeczpospolitej, a więc regestrowe, pod wodzą komisarza kozackiego Jacka Szemberga i części pułkowników. Zarówno komisarz, jak i pułkownicy mieli asysty złożone z polskich żołnierzy, jazdy kozackiej i draganów, dodane im dla utrzymania kozaków w ryzach i wierności Rzeczypospolitej. Bohdan Chmielnicki planował zbuntować kozaków rejestrowych i próbował podjąć właśnie bunt, gdy chorąży korony odsunął już się w kierunku przeprawy burchuńskiej. Zamierzał pobić polskie asysty, a następnie udać się za chorążym koronnym i również jego wojsko znosić przy pomocy kozaków nieregestrowych, którzy licznie znajdowali się w wojsku Aleksandra Koniecpolskiego. Plany te nieoczekiwanie pokrzyżował Beszbasz z Oczakowa, zaznaczyłem go na niebiesko. Beszbasz znaczy pięć głów, słowem tym określano niewielkie zagony tatarskie, które właśnie podpadły pod obóz lebedyński i dały buntującym się kozakom zajęcie i zamiast zajmować się spiskami, kozacy udali się walczyć z Tatarami. Komisarz kozacki został poinformowany o próbie buntu Chmielnickiego, ale nie uwierzył w to, gdyż kozak, który o tym doniósł, został zahukany przez innym. Stwierdzono, że to nic poń pijanica, nic nie warty. No i Chmielnicki uniknął więzienia i sądu. Natomiast nieco później chorąży koronny wracał już z wyprawy przeciwko Tatarom i wówczas zatrzymał się na Bazawuku, a więc nad rzeką Bazawuk w pobliżu Siczy Zaporoskiej, która wówczas znajdowała się na wyspie Dnieprowej Skarbnica Wojskowa, gdzie straż pełnił wówczas pułk białocerkiewski. Chorąży koronny po 3 dniach odpoczynku w pobliżu tej Siczy, na Bazawuku więc, Rozdzielił swoje siły, tabor wysłał wprost do Kryłowa, natomiast sam z resztą wojska ponad Dnieprem udał się na wycieczkę krajoznawczą oglądać Porochy i Kudak. Tutaj widzimy Kudak, gdzie znajdował się fort dnieprowy obsadzony przez polską załogę pod wodzą Krzysztofa Grodzickiego. W czasie tej wycieczki, jak donosi relacja sporządzona według mojej analizy przez żołnierza z pułku księcia Zasławskiego, przychodzi w tym wiadomość, że Chmielnicki buntuje kozaków. Posyła tedy jegomość pan chorąży korony jegomość pana Adama Radlińskiego, sługę swego, który trzymał Kryłów od jegomości pana chorążego koronnego. Na ten czas zastaje Radliński, przyjechawszy do Kryłowa, różne wieści o buntach Chmielnickiego, że cale buntuje kozaków, aby tabor ten, który idzie do Kryłowa, znieść. Jegomość pan Radliński, już zrozumiawszy, że ma te zamysły Chmielnicki, idzie z Kryłowa do Burzyna, w którym był Chmielnicki, złapał go i przyprowadził do Kryłowa. Widzimy tutaj Burzyn, gdzie Chmielnicki został schwytany i Kryłów, do którego został przyprowadzony. Po pewnym czasie chorąży koronny wrócił z wycieczki, stanął w Kryłowie i zajął się sprawą Chmielnickiego. Niestety za poręką pułkownika czehryńskiego Stanisława Krzyczewskiego, tutaj widzimy siedzibę pułku czehryńskiego Czehryń, i za poręką właśnie tegoż pułkownika, a także trzech sotników czehryńskich, a więc Wieśniaka, Burłaja i Tokajczuka, chorąży koronny uwolnił Chmielnickiego, ale kazał mu się udać do Trychtymirowa, więc na północny zachód, do komisarza kozackiego Jacka Szemberga, żebym się wytłumaczył z tych donosów na Chmielnickiego, jakie były. No więc Chmielnicki z tymi, którzy poręczyli za niego trzema sotnikami, faktycznie udał się najpierw w kierunku Trechtymirowa, ale po przeprawie przez Taśmin zaraz skręcił w prawo, jeszcze raz się przeprawił i już uciekł na Zaporoże. Trudno powiedzieć jednak dokładnie kiedy. Wedle Nikity Fomina Chmielnicki zjawił się na Zaporożu 3 niedziele przed Maslenicą, co wychodziłoby około 26 stycznia. Jest jednak relacja, która mówi, że stawił się tam już w Adwent. W każdym razie na początku Chmielnicki próbował się porozumieć z kozakami, którzy znajdowali się na skarbnicy wojskowej. Donosi o tym Jan Myśliszewski, który stwierdził listem z 14 marca, że rejestrowi, którzy stali właśnie na załodze Siczy, samo piątego z nimi się znoszącego nie pojmali. Samo piąty to znaczy właśnie w 5 osób, licząc tego przywódcę również. W liście tym jest też informacja, która pozwala ustalić, gdzie znajdowała się wyspa Buck, to znaczy w tej i innych relacjach. Tutaj się dowiadujemy, że ta wyspa Buck to pod Karajteben jest, a więc gdzieś w pobliżu Karajteben, ostrowu najwyższego, czyli ostrowu, czyli wyspy.
No i że stamtąd Chmielnicki, mocno się osiedziawszy, dał się z tym słyszeć, że pójdzie na morze, lipy wszystkie u Bała Zejoro, to jest zniekształcenie, to chodzi o Białe Jezioro, pobrał i te na dwie rozrzyna i czółny morskie robi. Natomiast autor diariusza z pierwszego okresu buntu, wedle analizy Wiesława Majewskiego, był to towarzysz z chorągwi kozackiej Jacka Szemberka, z czym ja się zgadzam, twierdzi, że Chmielnicki z tymi trzema sotnikami, którzy za niego poręczyli, poszli na Zaporoże, gdzie na ten czas górski pułkownik Korsuński był na załodze korzeniami w skarbnicy, bo to już było w adwent. Chmielnicki ze swymi rebelizantami stanął o milę niżej i zaraz się porozumieli ze sobą kozacy, co byli na załodze z Chmielnickim, do którego się wnet nazbierało piastunów, kapmańczyków ze wszystkich niżów, rybaków i tym podobnych. No i tu widzimy to na mapie, a więc mamy tutaj skarbnicę wojskową. Tutaj dałem podziałkę w milach ukraińskich, bo te akurat pasowały. Mają one po około 10 km, gdzie tymczasem polskie mają po 7. No i faktycznie mile niżej, czyli na zachód od skarbnicy wojskowej, widzimy tutaj wysepkę. Byłby to więc Buck. Jednocześnie ten Buck, zaznaczony tutaj strzałką, jest też w pobliżu tego Białego Jeziora, gdzie Chmielnicki pobrał lipy, no i w pobliżu wyspy Kair, który można najpewniej identyfikować jako ów Karajteben. Ewentualnie może to inna wysepka, która jest z tych dwóch zaznaczonych w pobliżu Bucka. Ale wydaje mi się, że raczej chodzi właśnie o Kair, bo Kair i Kajar to dość podobnie brzmi, więc myślę, że chodzi właśnie o to samo. Natomiast skreśliłem tutaj Tomakówkę. W niektórych opracowaniach, na przykład u Biernackiego na stronie 85, możemy przeczytać, że Buck i Tomakówka to to samo. W istocie jednak tak nie jest. Boplan twierdził, że Tomakówka leży bliżej Rusi niż Tartarii, czyli bliżej ruskiego albo polskiego też brzegu rzeki Dniepru niż bliżej niż tatarskiego. Natomiast jak dowiemy się dalej z jednego cytatu, Buck leży bliżej tatarskiego brzegu niż polskiego. Tak więc informacje Boplana o tym, że Chmielnicki zbierał swe siły na Tomakówce, należy odrzucić, gdyż wszystkie inne relacje mówią o Bucku. Nie możemy zatem nie możemy też twierdzić, że Tomakówka i Buck to jedno, jak robią to niektórzy autorzy. No i warto określić, jakie siły miał Chmielnicki, zanim zaczął pierwsze działanie. Były to na początku siły naprawdę bardzo niewielkie. Wasyl Unkowski rozmawiał o tym z Chmielnickim i sporządził relację, z której wynika, że Chmielnicki poszł w Zaporogi i wszego nas w zborze wojska było pół tretiasta czełowiek, czyli że było tam pół trzecia sta ludzi, a więc 250, więc bardzo niewiele. Jest też kilka relacji, które mówią, że Chmielnicki zebrał na początku 300 ludzi. A więc jest relacja Kunakowa, który był w Polsce i u Chmielnickiego. Relacja częściowo bałamutna, ale te 300 osób, jak widać, to dość wiarygodna informacja. O 300 pisał też w swoim dziele Wespazjan Kochowski. Nieco przesadzona za to wydaje się relacja hetmana Wielkiego Koronnego Mikołaja Potockiego do króla Władysława, że mała się to rzecz widzi ex initis buntów 500 człeka, a więc w początkach buntów 500 człeka. No, jednak jest to przesada niezbyt duża. Natomiast Wawrzyniec Rudawski pisał, że za danym znakiem zrazu 300, potem 600 rybaków stanęło przy Chmielnickim. Nie donosi on jednak o ataku na Sicz, więc bardzo możliwe, że trochę uprościł informacje, jakie dostał. Części informacji nie dostał i faktycznie Chmielnicki miał początkowo 300 osób, a potem doszło do niego 600, ale nie rybaków, tylko raczej rejestrowych, właśnie w czasie tego ataku na Sicz. Natomiast jeśli chodzi o siły przeciwne, to pułki rejestrowe liczyły po 1000 osób. Asysta pułkownika składała się z 50 kozaków i 25 draganów etatowo, co tam po odliczeniu 25 mniej więcej, może 20 porcji daje liczby nieco mniejsze. Po lewej widzimy tu Bohdana Chmielnickiego, natomiast po prawej Stanisława Krzyczewskiego, który dowodził jednym z pułków wysłanych wówczas na Zaporoże. Krzyczewski został wysłany właśnie w pościg za Chmielnickim ze swoim pułkiem. Czy wziął wszystkich rejestrowych, nie wiem, ale asysty swoje najpewniej wziął w całości. W liście Łukasza Miaskowskiego z Bałabanówki dowiadujemy się o ataku na Sicz 4 lutego. Warto jednak dodać, że niektóre inne relacje podają, że Chmielnicki spędził z Siczy pułk korsuński. W istocie spędził czerkaski, ale myślę, że można to pogodzić. Najprawdopodobniej przed pułkiem czerkaskim po prostu służbę na Siczy odbywał pułk korsuński, który ustąpił stamtąd bez walki, zmieniony przez pułk czerkaski. Wydaje mi się, że pułki rejestrowe odbywały służbę na Siczy po miesiącu, więc jeśli ostatniego stycznia pułk korsuński ustąpił z Siczy, a już wkrótce nastąpił atak, to faktycznie w niektórych relacjach mogło wyglądać to tak, jakby pułk korsuński został spędzony, choć w istocie był to pułk czerkaski. A więc 4 lutego na Siczy, w której pułk czerkaski wedle powinności swej ordynacji Rzeczpospolitej ekskubias, czyli straż odprawował, zdrajca Chmielnicki nastąpił i żywność wszystką pobrał i czółny wszystkie zabrał. Co ciekawe jednak dowiadujemy się z innych relacji, między innymi z listu Zaporoża do hetmana Potockiego z 13 marca, według starego stylu z 3 marca, że odbyło się tutaj to starcie bez żadnej walki, to znaczy opanowanie Siczy. Otóż kozacy donosili w liście do Potockiego, że waszmość mój miłościwy pan potrzebować raczysz, z czyjej porady i namowy Chmielnicki wszedł do Sieczy Czerkaskiej. Wtedy oznajmuję waszej miłości swemu miłościwemu panu, że czerkascy wszyscy i sotnicy z nami się na to zezwoleli i nam kazali iść bezpiecznie. Dlaczego nam i siecze z borosznem, czyli z żywnością, popuścili, w czym i czerń wszystka na nich patrzali, na starszyznę swoją i oddawszy nam chorągwie i bębny, w radzie z nami postanowili, że doma uprzątnąwszy, do nas być wszyscy mają. Jak więc widać, kozacy czerkascy nie tylko nie stawili oporu, ale wręcz oddali Chmielnickiemu żywność, czółna, chorągwie i jeszcze obiecali do niego wrócić po jakimś czasie. Wyglądało to mniej więcej tak. Z Bucków Chmielnicki najpewniej na czółnach zbliżył się do skarbnicy wojskowej, no a pułk czerkaski ustąpił stąd na ląd, zostawiwszy wszystko. Następnie jednak pułk czerkaski spotkał się z idącym w pościg za Chmielnickim pułkiem czechryńskim pod wodzą Stanisława Krzyczewskiego. I już 5 lutego, wedle relacji Michałowskiego, Łukasza Miaskowskiego oczywiście, pan Wadowski Czerkaski i pan Krzyczewski Czechryński, który dla kumoterstwa na porękę wypuścił Chmielnickiego, pułkownicy nastąpili kilkadziesiąt kozaków i po dwu towarzystwa swego na straż wyprawiwszy, których on zaskoczył, pojmał. No i wreszcie 9 prezentis, czyli 9 lutego, potajemne podobno ze wszystkimi kozakami mając porozumienie, apertam intulit hostilitatem, czyli otwarcie wyznał swoją nieprzyjaźń i o północy tamże na Zaporożu na wyżej pomienionych pułkowników tabor uderzył. Zdrada się wszystkich rejestrowych odkryła, bo sami strzelali na nich, taki iż z chorągwiami i bębnami ledwie do Kryłowa pouchodzili, 20 i kilka draganów i więcej niż 10 towarzystwa straciwszy. Tak więc pułkownicy ponieśli dość ciężkie straty, ostrzelani też przez swoich rejestrowych. Jednak nie wszyscy rejestrowi wówczas przeszli na stronę Chmielnickiego. Jak się zdaje, Za Rudawskim można sądzić, że było to 600 osób. Z kolei Kunakow twierdził, że 500 rejestrowych przystąpiło wówczas do Chmielnickiego. Wreszcie najwyżej można liczbę rejestrowych, którzy przeszli na stronę Chmielnickiego, oceniać na 1000, a jak mówię, najwyżej na 1000, dlatego że później w maju zaledwie 5000 kozaków rejestrowych, może nieco więcej, wzięło udział w wyprawie na Chmielnickiego, ale właśnie co najmniej 5000, a więc co najwyżej 1000 kozaków rejestrowych mogło w czasie tego ataku z 9 lutego przejść na stronę Chmielnickiego. Czy bardzo możliwe, że Chmielnicki po opanowaniu właśnie skarbnicy wojskowej z tej skarbnicy ruszył przeciwko pułkownikom Czerkaskiemu i Czechryńskiemu, ale nie jest to pewne. To jest po prostu jedna z możliwości. Może też z Bucka ich atakował, ale no tego po prostu niestety nie wiem. Wiem natomiast, że Chmielnicki po pokonaniu pułkowników kozackich ustąpił znów do Bucka. A w każdym razie znalazł się na Bucku. No i tutaj jego siły były już większe niż te 250-300 osób. Adam Kisiel w liście do Dołgorukowa oceniał je na 1000 lub niewiele więcej. Z kolei z Czerkas 2 kwietnia donoszono, że Chmielnicki leży na ostrowie, Bucku nazwanym Dnieprowym, od brzegu 2 mile tu od nas, czyli od polskiej strony 2 mile do tej wyspy, a po tamtej stronie od Krymu z działa dobrego ledwie dostrzeli, a więc dużo mniejsza odległość. Hultajstwa jest na tym ostrowiu najmniej 1500, bo im passy wszędzie przestępowano, aby się do kupy nie schodzili. Passy, czyli przejścia. Tak więc 1500. I to było w tym czasie, kiedy Chmielnicki już miał posiłki tatarskie liczące 300 do 500 osób. Tak więc kozaków mogło być tutaj najwyżej 1200. Co by się zgadzało z moją sugestią, że co najwyżej 1000 rejestrowych przeszło na jego stronę. No i były też relacje, które podawały siły Chmielnickiego nieco więcej na tym Bucku już po zwycięstwie na Zaporożu. Łukasz Miaskowski twierdził, że Chmielnicki rachuje swoich 2500, między nimi Tatarów ma 500. A hetman Mikołaj Potocki pisał nawet o 3000, między którymi miało być kilkuset Tatarów. No jest też parę relacji podających znacznie większe liczby, na przykład Wimina pisał o 5000, Kunakow pisał o 10 tysiącach, no ale to są już liczby zupełnie fantastyczne, bo w istocie na Zaporożu w tym czasie zbiegostwa prawie nie było. No a poza tym Polacy po pokonaniu przez Chmielnickiego pułkowników Czechryńskiego i Czerkaskiego, Polacy Postawili straże na przejściach na Zaporoże, tak żeby kozacy się tam nie zbierali, więc siły kozackie nie mogły za bardzo wzrosnąć. No i wreszcie mamy bibliografię, dwie strony, tutaj pierwsza strona, tutaj druga strona, można sobie zatrzymać, odnotować, z czego korzystałem, a w następnym nagraniu myślę, że opowiem o bitwie nad Żółtymi Wodami. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnych odcinków.